Kto chce ze mną zagrać?
Ja lubię ryzyko.
Dwie koperty.
Wyczuwam różową. Strzelamy.
Robi się niebezpiecznie, rezygnujesz, nie ryzykujesz.
Jeszcze jej nie odsłaniamy.
Wow.
Nowy odcinek Idź na całość. W niedzielę o szesnastej pięć w T T V.
Twój dzień może być dniem Glovo na tysiące sposobów. Masz gości? Nie stresuj się gotowaniem, zaskocz ich nowymi smakami. Kiedy zapomnisz kluczy, nie trać dnia. Glovo dostarczy je pod drzwi. Może dzisiaj jest dzień Glovo. Ściągnij aplikację i miej wszystko w kilka minut.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
My, Szwedzi, mamy wiele zalet. Jesteśmy piękni i wytrzymali. Tak jak nowa matowa płyta Electrolux Saphir Matte. Piękna i odporna na zarysowania. Nowość od Electrolux.
Opryszczka? Rozwalmy ją od środka.
Hascovir Control Max leczy i zapobiega nawrotom opryszczki.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Moja mama jest moim bohaterem, bo sprawia, że mój brzuszek jest szczęśliwy i wie, co zrobić, żeby moi niewidzialni bohaterowie stale ze mną byli.
Wystarczy pięć kropli BioGaia Protectis Baby dziennie podawanych od urodzenia. A gdy moje dziecko podrośnie, suplement diety BioGaia Protectis Baby nadal będzie wspierać jego mikroflorę, również przy antybiotyku i zawsze wtedy, gdy trzeba zadbać o brzuszek. BioGaia wspiera naszych niewidzialnych bohaterów.
Kiedy kręci cię życie, to nie czas na słabość. To czas na Melmax Actigel z potrójną mocą działania. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nieważne jak jesz i co jesz, dobre jedzenie zasługuje na Pepsi.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, marzenia stają się rzeczywistością. Korzystasz z życia i nie martwisz się o przyszłość najbliższych. Teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Na co dzień grają w jednej drużynie, ale czy potrafią się prosto komunikować? Sprawdźmy. Doskonała oferta do rodzinnej komunikacji to...
Po prostu w T-Mobile.
Z najszybszym internetem mobilnym.
I mega światłowodem.
Razem. W pakiecie.
Połączyliśmy abonament komórkowy i internet światłowodowy w jednym pakiecie. Po prostu dołącz do T-Mobile.
Ale się zeszło. W dobrym towarzystwie, naturalnie. Łaciate ma już trzydzieści lat. Łaciate. Samo mleko.
Każdego dnia chcę czuć się pewnie. Szukając swojego rytmu, wybieram to, co daje mi komfort. Bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem dla naturalnej odporności skóry. Codziennie naturalnie pewna.
Jest na topie, jest uwielbiana, jedyna berlinka z szynki.
I wchodzę ja, cała na biało. Tada!
Zdradzisz swój sekret?
Szlachetne pochodzenie. Jestem z szynki.
Mmm, premium.
Numer jeden w Polsce, baby.
Są parówki i są berlinki z szynki.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku z Kaufland Card. Polski kurczak tuszka z lady tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A kawa rozpuszczalna Nescafe Gold lub krema, opakowanie dwieście gramów, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Nie wsiądziesz za mnie na rowerek. Nie przeżyjesz za mnie mojego życia. Ale jeśli jesteś moim bliźniakiem genetycznym, to możesz je uratować.
Zostań dawcą szpiku.
Wejdź na D K M S kropka P L i zamów pakiet rejestracyjny.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. siedemdziesiąt dwie godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
What if there's another way? Another way to connect. Another way to create. Another way to fly. There's always another way. Paradigm, the new refillable fragrance by Prada.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, marzenia stają się rzeczywistością. Korzystasz z życia i nie martwisz się o przyszłość najbliższych. Teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Zmęczone i spięte mięśnie wymagają odpowiedniego wsparcia. Dlatego polecam Body Magnesium. To skoncentrowana formuła o wysokiej zawartości magnezu, która dobrze się wchłania. Wspomaga odprężenie i pielęgnację spiętych obszarów ciała. Body Magnesium zastosowane na napięte miejsca pozwala odczuć odprężenie i ulgę oraz zredukować uczucie ciężkich nóg.
Body Magnesium. Natychmiastowe ukojenie. Dostępne w aptekach.
Being myself is the boldest thing I can do. My own self. Proud, strong, free, emotional.
Myself, the Eau de Parfum and the new Absolute Yves Saint Laurent.
Paznokcie zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Czyli zabawa się skończyła?
Nigdy. Zabawa sprawia, że świat jest bardziej fantastyczny, zachwycający, ale odlot piękny. Nie przestawaj się bawić!
Rybak, uczeń, tenisistka, idol, nurek, alpinistka, celnik, Emil, Ania Strzmiela. Łączy nas Rutinacea. Rutinacea wspiera odporność, zawiera witaminę C, rutozyd i jeszcze dużo więcej. Dla dorosłych Rutinacea Max D trzy z dużą dawką witaminy D, a dla dzieci Rutinacea Junior Plus z czarnym bzem i cynkiem w tabletkach i w syropie. Rutinacea. Odporność na potęgę. Dla każdego.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty Lacalut Sensitive do wrażliwych zębów.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Famotydyna Ranigast na zgagę i niestrawność.
Nie, nie.